Cześć. Fajnie, że jesteście wybrani Boga do Królestwa, które ma się objawić, kiedy Pan Jezus przyjdzie. Dzisiaj chciałbym wziąć fragment z listu do Rzymian. Wiecie, że list do Rzymian jest nazwany, że to są Himalaje Nowego Testamentu. I weźmiemy dwa wersety z ósmego rozdziału. Ósmy rozdział jest nazwany Mount Everestem Nowego Testamentu. Więc dzisiaj mały trawers przez Mount Everest. Może ten wiatr Ducha Świętego powieje w naszych włosach, bo po ostatnim wykładzie o Nowym Przymierzu trudno dzisiaj nie powiedzieć o Duchu Świętym, który tworzy w nas nowe stworzenie i który jest tym, który daje w nas to nowe przymierze, tworzy w nas to nowe przymierze z Bogiem. Więc ten, kto ma Ducha Chrystusa, przyjdź Duchu Święty na ten wykład i przyjdź Duchu Święty tutaj na to zgromadzenie. Amen. List do Rzymian, ósmy rozdział, ósme, dziewiąte zdanie. Ci więc, co żyją według ciała, nie mogą się podobać Bogu. Wy natomiast nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, skoro Duch Boga w was mieszka. A jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusa, ten do Niego nie należy. Od razu widzimy, że mamy tu kilka tematów. Ci, którzy podobają się Bogu, o podobaniu się Bogu, o życiu według ciała, o życiu według ducha, o należeniu do Chrystusa. Więc zaczynając czytać to, to zdanie, ci więc, co żyją według ciała, nie mogą spodobać się Bogu, możemy zapytać, kto może podobać się Bogu? Bo według ciała nie. To życie w starej naturze, grzesznej naturze, odziedziczonej po Adamie, nie podoba się Bogu. Dlaczego? Dla, czy dlatego, że, że ja sam nie chcę zadowolić Boga, że nie chcę robić tego, co dobre? Nie, nie dlatego. Nawet bardzo chcę. Wstaję rano i mówię, o, dzisiaj dam radę. Dzisiaj dam radę zadowolić Boga.
Dzisiaj zrobię wszystko tak, jak trzeba, tak jak te przykazania mówią. Więc jest przykazanie, które mówi nie pożądaj. Dobra, postaram się. Dzisiaj nic, zero pożądań. Ale w ciągu dnia im bardziej się staram, tym to bardziej rodzi we mnie różne pożądania. Jezus mówi, kto gniewa się na swojego brata, zostanie osądzony. Więc postanawiam, że dzisiaj nic, jestem spokojny. W ogóle całe życie jestem spokojny. Gniew męża nie wykonuje sprawiedliwości Bożej, dam radę. Ale wystarczy mała iskra. Tak? Sytuacja na drodze. Kiedyś wyjeżdżałem z jakiejś uliczki, jakiś taksówkarz wyjeżdżał z innej, takie dziwne skrzyżowanie. Ja myślałem, że mam pierwszeństwo, on myślał, że on ma pierwszeństwo. No i on tam na mnie. I jak wybuchnąłem gniewem niepohamowanym zupełnie, nie mogłem się, się opanować. Więc jak się ocknąłem po tym wszystkim, jak, jak zobaczyłem, co się stało, to oczywiście czułem się zażenowany tą reakcją moją. Ale nie, nie tylko zażenowany, czułem się poniżony, że w ten sposób zareagowałem. E, wiedziałem, kim jestem jako chrześcijanin, a jednak moja natura wzięła górę. Mogę postanowić nawet, że robię jakieś dobre czyny. Pójdę, coś zrobię dobrego dla mojej mamy, ale idę i się z nią pokłócę. Więc próbuję postępować według ciała, według własnej natury. Ale ponieważ odziedziczyłem tą naturę po Adamie, wpadam w pułapkę. Chcę zrobić coś dobrego, ale nie ma wykonania. Nawet mam taką refleksję ostatnio, że po, po wielu latach doświadczeń, kilkudziesięciu, że ciągle się dajemy nabierać na te same pokusy w innych opakowaniach. Że pojawia się coś w innej formie, w innej sytuacji i mi się wydaje, że to nie jest to samo, że, że teraz to już nawet nie chodzi o, te, o ten schemat, który widzimy, pokusy Ewy w raju. Często pojawia się coś w nowych szatkach i my musimy się od nowa uczyć, jak, jak sobie z tym poradzić.
Więc ten ósmy rozdział listu do Rzymian, nie tylko ten ósmy, list do Rzymian w ogóle, ale ósmy rozdział mówi nam, że prowadzenie życia według tej starej natury sprowadza na nas śmierć. I musimy to zaakceptować. Bóg wydał wyrok na naszą starą, grzeszną naturę. Wydał wyrok śmierci. Pewna starsza pani przyszła do sklepu i w takiej dużej lodówce zaczyna szukać kurczaka dla siebie. I przerzuca tam, ogląda, ale każdy wydawał jej się za mały. I w końcu woła ekspedientkę. Ekspedientka podchodzi i ona mówi, te kurczaki takie małe, czy jutro będą większe? Ekspedientka mówi, nie, one są martwe. Więc jeżeli nie zaakceptujemy tego, jaka jest nasza natura i będziemy myśleć, no może jutro dam radę, to nic nie da. List do Rzymian mówi, że musimy uśmiercić swoją grzeszną naturę. Potrzebujemy wyzwolenia Jezusa, potrzebujemy chodzić w wierze. Wiecie, bez wiary nie można podobać się Bogu. Potrzeb- <clears throat> Potrzebujemy Ducha Świętego. Potrzebujemy dać się prowadzić Duchowi Świętemu. Więc nie tylko Słowo Boże, ale doświadczenie mówi, że upewnia nas o tym, przynajmniej mnie, że ci więc, co żyją według ciała, nie mogą podobać się Bogu. I kolejny werset, kolejne zdanie jest bardzo pozytywne. To jest bardzo pozytywny przekaz. Wy natomiast nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, skoro Duch Boga w was mieszka. Więc warunkiem życia według ducha jest to, żeby Duch Boga w nas mieszkał. Tylko wtedy możemy żyć według ducha, jeżeli Duch Boga w nas mieszka. I Paweł pisze dalej, a jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusa, ten do niego nie należy. To bardzo, to zdanie bardzo mocno weryfikuje nasz status przed Bogiem. Jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusa, ten do niego nie należy. I tutaj to ostrze Bożego Słowa jest niezwykle czytelne. Albo ktoś ma Ducha Chrystusowego, albo ktoś ma Ducha Bożego, albo ktoś ma charakter Chrystusa, który przejawia się w życiu, albo nie ma i wtedy nie należy do, do Jezusa, nie jest Jego własnością. Więc można przez całe życie próbować wypełniać przykazania, Jednak czytając to zdanie, nie być pewnym swojej przynależności do Jezusa. Bo jeżeli to zdanie przeczytamy, to musimy powiedzieć, to nie my posiadamy Jezusa, ale to On nas posiada. I o to tutaj chodzi. Czy Jezus posiada ciebie? Czy ma coś z, z siebie w tobie? Czy należysz do Niego? Czy masz Ducha Chrystusa? I to jest chyba zasadnicze zdanie, które jest związane z moją przynależnością do Jezusa, z moim przymierzem z Bogiem. Czy mam Ducha Świętego? Czy Duch Święty mieszka we mnie? Czy mną kieruje? No oczywiście można powiedzieć, no tak, ale Ducha nie widać. Czy mogę to wiedzieć, albo skąd mogę to wiedzieć? I odpowiedź jest taka, oczywiście możesz to wiedzieć i nawet powinieneś to wiedzieć. Jeżeli nie widzisz tego, że, że masz Ducha Chrystusowego, no to zastanów się, może, może go nie masz. Bo Duch Święty, który działa w łasce Chrystusa, objawia się w nas w sposób widoczny. Chociaż w każdym z nas objawia się inaczej, to jednak objawia się w sposób widoczny. Objawia się. W liście do Koryntian możemy przeczytać, w każdym jednak Duch objawia się dla wspólnego dobra. Duch się objawia. W każdym, w każdym wierzącym, w każdym, kto należy do Jezusa, w każdym, kto ma Ducha Świętego, w każdym, kto jest w przymierzu z Bogiem. W jaki sposób? Choćby w taki, jak mówi o tym początek tego rozdziału dwunastego z pierwszego listu do Koryntian, że możemy powiedzieć, Jezus jest Panem i że to ma znaczenie dla, dla nas, dla naszego życia, że to zmienia nasze życie. Więc Duch się objawia w różny sposób, każdym inaczej. Jak popatrzymy na, na całą Biblię, to możemy zobaczyć, że w każdym inaczej. Jak popatrzymy na Księgę Sędziów, to jak Duch się objawiał w Samsonie? No w ten sposób, że jak lew wyskoczył na niego, to on go rozerwał. Jak się to objawiło, działanie ducha? No, że leżały kawałki ciała, e, kości, grzywy, gdzieś tam porozrzucane. Duch się objawił w ten sposób, w dziwny sposób, ale objawił się. Gedeon, zupełnie inaczej. Gedeon nic nie znaczył, był facetem, który nic nie znaczy, ale zadał wróg, zwołał Izraela i oni przyszli do niego. Oni zebrali się wokół niego.
Czy Duch działał w sposób widoczny? Tak. W taki sposób, że zebrał ludzi wokół Gedeona. Jak popatrzymy na innego sędziego, Otniel, może mniej znany, ale Otniel został pobudzony przez Ducha Pana i zwyciężył króla Aramu. I mieli pokój przez czterdzieści lat i wieźli łupy do siebie. W sposób widoczny to było. Więc Duch, kiedy działa, jest to widoczne. Kiedy mówię językami, może to się wydawać dziwne, jakieś dziwne sylaby. Co ciekawe, każdy, każdy z, kto mówi językami, ma jakiś inny język. Trudno znaleźć dwa takie same. Ale kiedy śpiewamy wszyscy razem w duchu, jest w tym jakaś harmonia. Kiedy jakaś grupa osób, kilka osób zbiera się ze względu na Jezusa, przychodzą, modlą się, są zachęceni gdzieś tam wewnętrznie. To jest widoczny efekt działania Ducha Świętego. Duch jest niewidzialny, ale objawia się. Objawia się i możemy to zobaczyć. Możemy zobaczyć ten efekt Jego działania. Tak jak wiatru nie widać, ale widać poruszane liście drzew. Wtedy wiemy, że wiatr wieje, albo całe konary drzew się przechylają, jeżeli jest mocny wiatr. Nowe narodzenie z ducha jest niewidoczne, ale jest tego efekt, tak jak tego poruszanego, poruszanych drzew przez wiatr. I to jest ciekawe, bo zawsze zastanawiało mnie, co są, co to są łaski niewidzialne. Bo wydaje mi się, że łaski są widzialne, że duch jak działa, to jest to widoczne, duch się objawia, możemy tego doświadczyć. Chrzest w Duchu Świętym. To niewidzialny duch działa w sposób widzialny. Kiedy ja modliłem się o przyjęcie Ducha Świętego, o chrzest w Duchu Świętym, to napełniła, napełniła mnie ogromna radość. Ktoś powiedział, że tak bardzo jestem radosny, że aż oczy mi się świecą. Więc błyszczą mi się, tak? Więc może być tak, że są różne przyczyny tego, że oczy się błyszczą, bo pamiętacie Jonatana, który nie słyszał, że jego ojciec zakazał jedzenia w czasie bitwy i schwycił kij, zanurzył go w miodzie i skierował do ust i jego oczy nabrały blasku. Więc są różne powody tego, że nasze oczy nabierają blasku.
Ale jednym z powodów jest ta radość, którą daje Duch Święty. To oczywiście też działa w drugą stronę. Możemy mieć w sobie coś, coś złego, jakąś gorycz, przekleństwo albo śmiech i chwałę. Wyraz twarzy może się zmienić, dlatego że ktoś okazuje gniew. Jego oczy otwierają się, robią się czarne i to nie jest działanie Ducha Świętego wtedy. Choćby ktoś mówił, że to, to jest, to, to nie jest działanie Ducha Świętego. Więc owocem Ducha Świętego są te rzeczy, które wypływają z Jego charakteru, z charakteru Chrystusa, na przykład radość, tak jak było u mnie i to, to niejednokrotnie. Radość jest owocem Ducha Świętego. I czasami nie musimy na to długo czekać. Wydaje nam się, że na owoc musimy czasem długo czekać. I są niektóre rzeczy, na które czekamy długo, żeby zaowocowały. Ale na pewno są to rzeczy, które możemy zobaczyć. Czy to są widoczne rzeczy? Tak, to, to, to jest widoczne. Więc pytanie, czy masz Ducha Świętego i czy to jest widoczne? No tak, to, to jest w jakiś sposób widoczne. Nie możemy żyć według naszej starej natury, ale według Ducha, którego, którego otrzymaliśmy, bo Duch Boga w nas mieszka. I Duch Święty przychodzi ze swoim owocem. Jeżeli mamy jabłoń w ogrodzie, no to owocem na tym drzewie są jabłka. Jeżeli mamy śliwę w ogrodzie, to, to owocem na, na tym drzewie są śliwki. I owoc jest zależny od natury tego drzewa. Jeżeli masz Ducha Świętego, to owocem Ducha Świętego jest radość, miłość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Czy owocem Ducha Świętego może być cudzołóstwo? No nie, to jest owoc ciała. Nieczystość? Nie. Bałwochwalstwo? Nie, to, to nie może być owoc Ducha Świętego. Manipulacja nie jest owocem Ducha Świętego. Nienawiść nie jest owocem. Spór jest owoc ciała. Zawiść. Nie, to nie jest owoc Ducha Świętego. Gniew nie jest owocem Ducha Świętego. Intrygi nie są owocem Ducha. Niezgoda nie jest owocem Ducha. Rozłamy nie są owocem Ducha. Zazdrość nie jest owocem Ducha. Pijaństwo nie jest. To jest owoc ciała.
A owocem Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. I Duch Święty w ten sposób się przejawia. Jest w nas i przejawia się tym owocem, ponieważ to jest w jakiś sposób takie drzewo. Drzewo, które w ten sposób owocuje. Duch Święty w ten sposób owocuje, prowadzi do życia i do pokoju. Duch Boży, Duch Święty, Duch Chrystusa, Duch Mesjasza przejawia się przez panowanie Mesjasza i przez charakter Mesjasza. I dlatego Paweł mówi, bo jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusa, ten do niego nie należy. Nowe Przymierze jest przymierzem Ducha. I zobaczmy, jaki miał charakter Mesjasz. To jest Mateusza dwunasty rozdział. Oto mój sługa, którego wybrałem, mój ukochany. Stał się on źródłem radości mojej duszy. Złożę na nim mojego ducha i on ogłosi narodom sprawiedliwe prawa. Nie będzie toczył sporów i nie będzie krzyczał. Nikt na ulicach nie usłyszy jego głosu. Trzciny nadłamanej nie dołamie i tlącego się knota nie dogasi, dopóki nie doprowadzi do zwycięstwa sprawiedliwości. Oto mój sługa, którego wybrałem, mój ukochany. Stał się on źródłem radości mej duszy. Tak Bóg mówi o, o Jezusie. Jezus stał się źródłem radości dla Boga. Jezus jest umiłowanym. Pamiętacie, co dwa tygodnie temu mówiłem o umiłowanych. Jezus jest umiłowany i na nim spoczął duch, duch pański. I to się przejawiało w tym, że był sługą. Nie przyszedł, żeby mu służono, ale przyszedł, żeby służyć. On ogłasza sprawiedliwość. On ogłasza sprawiedliwość dla odrzuconych, dla biednych, dla tych w więzieniu. Nie spierał się, nie krzyczał. Mówił rzeczy mądre. Mówił do serca. Nie wykrzykiwał tego. Mówił to, co należy. Trzciny nadłamanej nie dołamie i tlącego się knota nie dogasi, dopóki nie doprowadzi do zwycięstwa sprawiedliwości. To jest charakter Mesjasza. To jest charakter Chrystusowy. Ten duch, duch pański, duch Chrystusa przejawia się tym, że On jest sługą, że działa w sprawiedliwości, nie spiera się, nie krzyczy.
Nie osądza ludzi wokół siebie, ale daje im wsparcie, daje wsparcie słabszym, podtrzymuje ich i pomaga. I dlaczego czytamy to teraz? Dlaczego czytam to o Jezusie? Ponieważ to jest wzór napełnienia Duchem Świętym. Jeżeli mamy mieć charakter Chrystusowy, ten, który pochodzi od Ducha Świętego, to możemy zobaczyć, jak to wyglądało u Jezusa. Popatrzmy na Jezusa, jaki On miał charakter. Możemy nie mieć siły, żeby rozerwać lwa, albo żeby zebrać wojsko, albo żeby mówić językami. Ale mamy mieć taki charakter, jak tutaj jest opisany, charakter Chrystusowy. On jest wzorem postępowania w Duchu Świętym. Duch go napełniał i on wydał owoce Ducha. Jasne, że czasem robił rzeczy dziwne, na przykład dotknął śliną czyjegoś języka. To jest bardzo dziwne, ale on nigdy nie miał czegoś takiego jak wiele osób, takiej superduchowości. On chodził trzeźwo po ziemi. Okej, czasem chodził po wodzie, ale to jest inna sprawa. Ale chodził trzeźwo po ziemi, możemy powiedzieć. Nie chodzi o jakąś superduchowość. Duch Święty jest duchem mocy, miłości i zdrowego myślenia. To też jest w Piśmie, że Duch Święty jest duchem zdrowego myślenia, zdrowego rozsądku, trzeźwego myślenia. Jest szereg rzeczy, na które odpowiada nam zdrowy rozsądek. I to znaczy, że nie wystawiajmy Boga na próbę, oczekując znaków w każdej sprawie. Raczej naszym zdaniem jest kierowanie naszego duchowego wysiłku, życia na osobistą świętość i na poddanie swojego życia Bogu. Duch Święty jest święty, pozwala nam wkraczać w tą świętość Boga. Kiedy Bóg mówi: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, sami nie możemy tego osiągnąć, ale przez obecność Ducha ta świętość w nas może się zrodzić, może zaowocować. Posłuszeństwo, każdy grzech powinien być wyznany, każda ścieżka wyprostowana. Posłuszeństwo jest kroczeniem za, za Jezusem, ponieważ Syn Boży przyszedł jako sługa, był we wszystkim posłuszny Ojcu. On przyszedł spełnić wolę Ojca, nie swoją własną. Przyszedł szukać to, co zagubione, a nie swoich korzyści.
Więc czego potrzebujemy, czytając to, to zdanie z listu do Rzymian? Wy natomiast nie żyjecie według ducha, le, nie żyje, przepraszam, wy natomiast nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, skoro duch Boga w was mieszka. A jeśli ktoś nie ma ducha Chrystusa, ten do niego nie należy. Mamy nie tylko uśmiercać naszą grzeszną naturę, to co tutaj Paweł nazywa ciałem, wyznawać, porzucać każdy dech, grzech, ale mamy żyć w duchu, mamy żyć w Duchu Świętym, w Duchu Bożym, w Duchu Chrystusowym. Potrzebujemy napełniać się Duchem Świętym. Potrzebujemy żyć według Ducha, żeby nie spełniać uczynki ciała. Potrzebujemy napełniać się tym Duchem Chrystusowym, mieć Chrystusowy charakter. Paweł pisze w liście do Efezjan, napełniajcie się Duchem. Więc napełniajcie się Duchem, napełniajcie się radością Ducha, napełniajcie się miłością i pokojem Ducha, napełniajcie się pociechą Ducha Świętego, napełniajcie się obecnością Ducha Świętego, napełniajcie się owocem Ducha Świętego. Pomódlmy się o to. Przyjdź, Duchu Święty, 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 z Twoją obecnością, z Twoją mocą, z Twoim owocem, z charakterem Pana Jezusa Chrystusa. Przyjdź, Duchu Święty, z Twoim poruszeniem. Niech w naszych sercach Twój charakter, Jezu, się zakorzeni. Niech w naszych sercach miłość do Ciebie się zakorzeni. Ty bądź Panem w naszych sercach przez Ducha Świętego. Ty kieruj każdymi, wszelkimi naszymi krokami. Duchu Święty, Ty przyjdź, Ty wylej się teraz na każdą osobę tutaj. Ty, Panie, tak spraw to wszystko, co chcesz, czego pragniesz w życiu każdego z nas, Panie. Daj nam pełne takie, pełnię napełnienia. Wiemy, że przeciekamy, że gdzieś ucieka nam ta społeczność z Tobą. Napełnij nas, Duchu Święty, napełnij nas teraz, Duchu Chrystusa. Napełnij nas, Duchu Boży, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, dla chwały Jezusa, dla prawdy, którą niesiesz ze sobą, dla Twojej obecności, dla miłości, radości, pokoju, uprzejmości. Ty napełnij nas, żebyśmy to, co robimy, nie było z naszego ciała, nie było próbą pokonania grzesznej natury, ale żeby to wypływało z Ciebie, żeby wypływało z mocy Twojej, z Twojej miłości, z Twojego zdrowego myślenia. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Zapraszam, żebyśmy